Rozpoczynamy trening. Zawsze rozpoczynamy od ćwiczeń oddechowych, żeby poprawić naszą wentylację. I najprostsza metoda. Wspinamy się na palce, opieramy na kijach, głęboki wdech nosem, wydech długi ustami. Rozpoczynamy od pracy stawów. Stawy muszą się przygotować do pracy. Krążymy stopami. Jedna noga, druga noga. Podpieramy się kijami swobodnie, rozluź-, w rozluźnieniu. Jedna noga, druga noga. Kije już mamy na nadgarstkach. Składamy kije, wyciągamy mocno w górę nad głowę i zakładamy za plecy. I znowuż w górę, nad głowę, w górę, nad głowę. Kije zostaną na plecach. Wykonujemy powoli skręt w jedną, w drugą stronę. Hop. Raz, raz. Dobrze. Kije z przodu i podnosimy kolana do kij. Raz, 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 raz. Dobrze. Przed marszem stańmy jeszcze w rozkroku i zróbmy jedno ćwiczenie rozciągające, przygotowując się do marszu. Raz, w górę, wspieramy się na kijach, druga strona w górę. I jeszcze raz w górę. I jeszcze raz. Dobrze, ponownie składamy kije, wkładamy na głowę i skłon do boku powoli. Raz, powoli w drugą stronę. Raz, w górę. Raz, w górę. Raz. Dobrze, złóżmy kije z tyłu, na plecach i po skosie. Kij, kolano do kija. Raz, raz, raz. Dobrze.